Dlaczego terapia nie działa, bo ja już siedzę 6 lat i nic mi to nie dała? Proszę Państwa, terapia nie działa, bo dalej żyjecie w piekle i codziennie wkładacie głowę do ognia i na co liczycie? Jeżeli od lat chodzicie na terapię i nic się nie zmienia, to nie dlatego, że terapeuta jest słaby. To dlatego, że wy codziennie robicie jedną rzecz i powielacie einsteinowską definicję obłędu. Wracacie do tej samej osoby, tego samego domu skażonego dżumą, tego samego koszmaru i liczycie, że tym razem nie pękniecie. A to jest zwyczajnie wkładanie ręki do ognia i płakanie, że parzy. Picie małymi łyczkami domestosa na spróbowanie, czy tym razem mnie to uodporni. Lądowanie na torach, skakanie z mostów i modlenie się, by pociąg tym razem się zatrzymał albo grawitacja przestała działać. Nie, to nie jest żadna nadzieja, to nie jest żadna miłość, to nawet już nie jest żadna lojalność, to jest autodestrukcja w przebraniu moralności. I dopóki Państwo tego nie chcą zobaczyć, możecie chodzić na terapię 5, 10, 20 lat i nic się nie zmieni, bo trauma nie wyleczy się w miejscu, które ją tworzy. Nie uleczy się poparzenia, śpiąc tyłkiem na rozgrzanej płycie. Nie uleczy się ranę, wracając znowu na cios noża. Nie uleczy się siebie w środowisku, które was zabija. To nie terapia nie działa, to państwo nie działacie. To wy każdego jednego dnia wracacie do piekła i dziwicie się, że nadal z was boli, że piekło się nie zmienia, bo narcystyczne mechanizmy obronne pracują 24/7, a człowiek cały czas siedzi w źródle traumy. Nie ma takiego procesu, który przetrwa codzienne picie domestosa, codziennie wkładanie rąk do gniazdka z prądem i patrzeć, czy się jest woltoodpornym, codziennie stanę na torach bądź na moście, codzienne testowanie, może dzisiaj mnie nie zabije. Terapia nie działa dlatego, że była zła. Terapia nie działa, bo obrony narcystyczne robią z niej mem. Więc jakie jest to top 10 narcystycznych obron, które niszczą terapię traumy? Przede wszystkim to jest brak izolacji od bodźca traumatyzującego. 1. Obrona. Ja chcę się zmienić, ale niczego nie zmienię, więc nie odejdę, bo wie pani, to trzeba by było mieć mieszkanie, czyli formułuję kolejne wymówki.
Bo wtedy <clears throat> ktoś mówi, byliśmy na terapii 2 lata, ale żona to tamto, ale sytuacja, ale praca, wie pani, kredyt, dom, dzieci. Czyli 2 lata chodzenia na terapię, ale dalej mieszkania w epicentrum dżumy traumy. Codziennie łyczek domestosa na spróbowanie, codziennie wkładanie łapek do ognia, codziennie wkładanie noża, tak, głowy pod nóż, codziennie pod pociąg i zdziwienie, że terapia nie działa. 2. Terapia ma mi zdjąć ból, ale ja nie ruszę się z miejsca. Niech terapeuta za mnie oddycha, niech terapeuta za mnie odpowiada, niech chce dla mnie, a ja nic nie robię. Narcystyczne roszczenie. Niech terapia mi naprawi traumę, ale niech nie wymaga, żebym przestała żyć, jak żyję. I to, jak powiedzieć, napraw mi poparzenie, ale dalej będę kłaść się na rozgrzanej płycie. 3. Obrona. To ja jestem ofiarą, mimo że sama wybieram dżumę i piekło i szambo. Byłam sama 4 lata na terapii, bo żona, bo mąż nie chciała terapii, czyli ja trwam i na co ja liczę? To ja czekam, to ja nie decyduję, to ja znoszę, to ja niosę za dwoje, troje i czworo. To ja się poświęcam i nie, to nie jest miłość. Ja dalej siedzę w traumatyzującym układzie, za który ja nie chcę wziąć odpowiedzialności. A potem, dlaczego terapia mi nie pomogła? Bo terapia nie unieważnia wolnej woli, która prowadzi człowieka z powrotem w ogień. 4. Zmienię się, kiedy <laughs> ona się zmieni. Najczystsza forma narcystycznej zależności. Z jakiego miejsca to w ogóle pochodzi? Pracuję nad sobą, ale dopóki mój partner nie współpracuje, ja nie mogę iść dalej, jakbym była przybita kajdankami do ściany, bez wolnej woli. Czyli uzależnienie własnego wyzdrowienia od osoby, która mnie niszczy, tak? A ja nazywam to miłością. To się nie ma prawa ani wydarzyć, a tym bardziej nie ma prawa się udać. 5. Obrona. To nie trauma, to miłość, to jest chemia. Ja w życiu tego kogoś fajniejszego nie spotkałam. Najbardziej perfidna. Codzienne picie trucizny i mówienie. To moje oddanie. Codzienne powtarzanie cyklu traumy i mówienie to lojalność. Codzienne łamanie siebie i mówienie, bo rodzina jest najważniejsza. A gdzie jest najwięcej nadużyć? Właśnie tam. A potem dlaczego to się nie naprawiło? Bo nie naprawi się czegoś, co wciąż aktywnie was łamie. 6. Obrona.
Ja nie mogę odejść, bo jestem dobry czy dobra, są dzieci, jest kredyt. Narcystyczna iluzja moralna. Ja wytrzymam więcej, ja jestem lepszy, lepsza, ja dam radę, ja przeczekam, ja jestem silna, czyli jaka? Emocjonalnie martwa. Nie. Przeczekujecie Państwo własne życie i karmicie traumę jak głodnego psa, codziennie zgadzając się na rzeczy niedopuszczalne. 7. Obrona. Terapia to rozmowa, nie decyzje, czyli dużo mówienia, dużo planów, dużo obiecanek, dużo self-helpów, dużo głaskania, dużo ukojenia, zero ruchu. Trauma nie zmienia się od żadnego wglądu. Trauma zmienia się od odejścia od źródła bólu. 8. Obrona. Terapia mnie nie rozumie, terapeuta nie rozumie. Czyli klasyczne. To nie o mnie. To nie moja trauma. To mój partner, matka, ojciec jest problemem, dziecko jest problemem. Narcyzm obronny robi wszystko, żeby nie dotknąć własnej rany. Dlaczego? Bo wtedy potrzebowałabym się, czy potrzebował skonfrontować z własnym poziomem dorosłości, odpowiedzialności. Wina zawsze spada na kogoś innego. 9. Jeszcze tylko chwilę wytrzymam. Największe kłamstwo traumatycznej psychiki. Ta chwila trwa 5, 10, 15. Znacie Państwo tę historię. I wszystko zaczyna się od podjęcia dla siebie zdrowej decyzji, żeby pomóc sobie, żeby siebie wyciągnąć i wszyscy inni mają prawo weta. I nie chcecie iść na terapię, chcecie nadal zachować kontrolę, bo wszystko bez was się co zrobi? Skończy. Każdy człowiek jest zastąpialny. Tak, a wam się wydaje w narcystycznej narracji, że to niemożliwe, a ja wam mówię, że to jest odwrotnie i obrona. Jest źle, ale nie na tyle, żeby zmieniać. Największa iluzja narcystyczna. Wytrzymam jeszcze trochę. To jest państwa dobra wola. Czy będziecie się dalej tutaj na social mediach onanizować treścią, czy podejmiecie decyzję, bo wam więcej treści nie zrobi decyzji. Tylko rozmowa, tylko konfrontacja, tylko zebranie się na odwagę, żeby w życiu pochować stare ja i wyhodować nowe pod okiem kogoś, kto przez piekło przeprowadza. Link do sesji wsparcia jest jak zwykle w opisie tej transmisji. Zatem do zobaczenia po drugiej stronie puszczenia kontroli.